Tak więc jestem, ale mnie nie ma, bo tego nie... Tak więc ja już jestem w pracy. Wyjechałem, pracuję w sklepie jubilerskim. Tak więc na pewno trzeba zaparkować gdzieś naszego golfa. Myślę, że zaparkujemy go tutaj, na poboczu. To co, ja jeszcze szybko lecę obgadać to z pracodawcą i zaraz się widzimy. Przepraszam, bo mikrofon mi nie działał. Dobrze. Wracam już do was, jakby po przegadaniu już skończyłem dzisiaj pracę. Tak więc jedziemy teraz do domu. Tak ogólnie nasz dom, powiem wam, jest ten, to jest, czekajcie, już go szukam, bo ja tak naprawdę to mam ten zamek w Edynburgu za 15 milionów, ale my będziemy mieli, nie wiem, może kupimy ten za 750. Dobra, może, myślę, że kupimy ten za 750.
Turn around when it is safe to do so.
<laughs> I to będzie w spadku od babci. W spadku od babci jest. Dom. Nie, 90 na godzinę to nie zbytnio. 900 metrów to już pojadę z wami. Prawda, myślę, że golfik to był naprawdę dobry wybór. Pojedziemy jeszcze dziś dokładnie 3 razy na tym filmie do pracy.
In 400 meters, turn right.
I myślę, że idziemy po wypłatę. Jeszcze zaraz idziemy drugi raz i pojedziemy po wypłatę. I myślę, że za wypłatę na pewno trzeba jakoś żyć. Tak więc tak naprawdę myślę, że będziemy mieli jakieś 3000.
Turn right.
Nie możemy wszystkiego wydać.
You have arrived at your destination.
To jest nasz domek po spadku od babci. Tak z ciekawości, są 3 super losowania. Kupujemy, mamy tyle kasy, to tak serio, nie na serio w gierce, to możemy kupić.
Alex has been after a place around here for years. If he asks, let him visit, yeah?
Nie ma problemu. Tak więc to jest nasz domek. Czy chcę to jako dom? No nie, myślę, że po filmach będę tam mieszkać, tak więc. To jest nasz dom. Ja myślę, że tak pomyślałem sobie na cięciu, że moglibyśmy teraz pojechać do pracy. Pojechalibyśmy sobie do pracy. Pojedziemy jeszcze raz do pracy. A potem mam plan, jak zrobić trochę kasy.
Moglibyśmy sprzedać Golfa. Ja na niego będę mówić Golf.
In 400 meters, turn right.
Kupilibyśmy jakąś używkę na przykład za 10-15 tysięcy. Wiem, że byłoby to słabsze. Trochę za szybko jadę. Dobra, na niby dam migacze. Tyk, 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 XD. I kupilibyśmy jakieś auto, na przykład kolejne zadychę.
Turn right.
Szukalibyśmy jakiejś dobrej oferty. I potem sprzedalibyśmy je, na przykład byśmy je ulepszyli za 3000, byśmy jakiś spoiler dali czy coś. I byśmy go na przykład sprzedali za 15 tysięcy albo za 16 na aukcji. Myślę, że to może być jeszcze nasz osobny zarobek.
In 200 meters, you will arrive at your destination.
Myślę, że go wyminę. Oczywiście szkoda, że nie można dawać migaczy w Forza Horizon. Wiem, na zakręcie nie można. Teraz zwaliłam. Dobrze, my zaraz będziemy już tutaj w naszym sklepiku. Oh my god, co tu się dzieje?
You have arrived at your destination.
Jak dobrze pamiętam, to nasz sklepik, oj, oj, muszę chyba zakręcić. Co się tu dzieje? Kurczaczki. Nasz oto sklep jubilerski był on oczywiście tutaj. Tak, on był gdzieś tutaj. Tu jest nasz sklep jubilerski. Ojć. Tak. Dobra, tak więc ja lecę do pracy i zaraz się widzimy. To co? Zarobiliśmy troszkę kasy, mamy jak na razie 10 tysięcy. Lecimy do domu, a następna część tak jakby będzie już na następnym filmie. Oczywiście możemy w przyszłości kupić lepszy dom, jeżeli już będziemy mieli lepszą pracę, będziemy mieli więcej pieniędzy, możemy kupić sobie lepsze auto, będziemy już mogli kupować jakieś Aston Martiny, jakieś Lamborghini.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Dobra, wyminę was koledzy, chociaż tego mini. Na zakręcie nie mogę, tak więc mam nadzieję, że film będzie miał chociaż 10 minut, żeby była zasięgi.
In 200 meters, turn left.
To jest pierwsza część, nie wiem, to może na pewno będzie to nowa, jako nowa seria. Muszę ogólnie wbić się do mojego starego filmu. Nagrałem 16 brzydka w moim wydaniu. Jak chcecie, możecie obejrzeć. Więc ja już lecę do domku, wrócę do domu i myślę, że będę się z wami już tam żegnać. Tak więc tu trochę wyminiemy kolegę.
In 400 meters, turn right.
Naszym golfikiem, a w następnym odcinku na pewno popracujemy trochę. Możemy nawet trochę więcej. I na pewno chciałbym sprzedać golfa, kupić coś tańszego i kupić coś jeszcze inne drugie auto i go drożej sprzedać.
Turn right. You have arrived at your destination.
Więc ja wjeżdżam do domu, tak. I pożegnanie, tak więc siemaneczko i do kolejnego odcinka z serii Forza Horizon Prawdziwe Życie i zapraszam Was do drugiego filmu, który nagram. Możliwe, że nawet jeszcze dziś.